Siedząc w tym miejscu, chciałoby się powiedzieć dzień dobry, drogie dzieci. Ale ja dzisiaj chciałabym powiedzieć dzień dobry, drodzy nauczyciele. Lekcja historii nie musi być nudna. Ona nawet nie musi się odbyć w szkole. Ona może się odbyć w naszej klasie, w muzeum, Muzeum Historii Polski Ludowej. Nietypowe miejsce, duże, przestrzenne, z wieloma eksponatami, prawdziwa, żywa lekcja historii prowadzona przez e, nauczycieli historii. Zabierzcie tutaj swoje klasy, swoich uczniów i pokażcie im, jak żyło się w P R L u, jak wyglądało życie społeczne, jak wyglądały zabawki, jak wyglądały samochody, jak wyglądały półki, na których był tylko ocet. Mamy jeszcze miejsca na lekcje muzealne w czerwcu i już ruszyły zapisy na wrzesień. Jeżeli chcecie spędzić fajną lekcję historii ze swoimi uczniami, zapraszamy serdecznie. Do zobaczenia w Muzeum Historii Polski Ludowej w Rudzie Śląskiej w Bielszowicach przy ulicy Zajęczej czterdzieści dwa.